Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Blokson. Jak pewnie zauważyliście po tytule lub miniaturce, robię sobie krótką przerwę na kanale. To znaczy powód. Powód jest taki, że chciałbym odpocząć troszkę od YouTube'a i zająć się życiem prywatnym, a mianowicie nie dokładnie od YouTube'a, czyli nie oglądać YouTube'a i tak dalej, po prostu nie będą wstawiane odcinki, a zaraz przejdziemy do tematu live'ów. No właśnie, jak chodzi o live'y, to oczywiście live'y będą się pojawiać na kanale, ale dwa razy w tygodniu. W opisie macie kiedy dokładnie i o której dokładnie. Kiedy koniec przerwy? To znaczy przerwa to mało powiedziane, jeśli chodzi o taką małą przerwę. Poniżej miesiąca lub nawet miesiąc, więc to nie jest dużo. Max to jest 2 miesiące. Warto czekać, ponieważ dodam coś od ciebie na sam początek końca przerwy. Warto czekać. Chyba, nie no, każdy się domyśla, co to będzie. A otóż będzie maraton. W jednym dniu będą dwa filmy na moim kanale. Oczywiście rano i wieczorem. Będzie co oglądać. To już by było na tyle. To, co teraz mówiłem, to było po prostu, żebyście nie zadawali pytań, żebym nie musiał odpisywać na takie pytania. Jeśli macie inne pytania, to warto zadawać i odpowiem, ale to po prostu takie podstawowe pytania, jakie na pewno byście zadali. Ja się z wami żegnam. Widzimy się po przerwie, oczywiście albo na live'ie. No i pa!
Children for me, so I can sing them all my songs and I can tell them stories. Most of my boys are with me, some are still out seeking glory, and some I had to leave behind. My brother, I'm still sorry. Once I was 7 years old, Mama told me, go make yourself some friends or you'll be lonely.